Witam, tutaj Loxford sześćdziesiąt dziewięć. Niestety nie udał mi się pomysł z nagrywaniem G T A, jednakże już w dniu premiery miałem możliwość zagrania w tę grę. Powiem jedno, gra jest po prostu zajebista. G T A pięć to super produkcja. Trzech bohaterów to potrójna zabawa. Jak zwykle ciekawa i wciągająca fabuła. Misje rozbudowane, a ich efekty możemy usłyszeć na przykład w radiu. Dużo kapusty dostaniemy za misję, ale i też wiele możliwości, żeby ją wydać. Wiele broni z możliwości modyfikowania jej. Tuning samochodów i motorów. Inwestycja w aukcję. Za pomocą internetu możemy zakupić auta, motory, rowery, samoloty, helikoptery, łodzie, a nawet czołg. Po kupnie nieruchomości, na przykład baru lub firmy z taksówkami, będziemy dostawać co tydzień dochód, a także misje związane z daną nieruchomością. Jeżdżąc po świecie możemy napotkać się na tak zwane wydarzenie, czyli na przykład kradzież pieniędzy, które możemy zwrócić w zamian za nagrodę, lub napaść na furgon z pieniędzmi. By poćwiczyć kondycję, możemy wystartować w triatlonie, a za nocy uczestniczyć w wyścigu ulicznym. Musicie mieć tą grę, w szczególności, że jeszcze na, e, w pierwszym kwartale dwa tysiące czternastego roku wychodzi G T A pięć na P C ta. Co do G T A pięć Online, to zrobię o tym materiał nieco później. Dzięki i do usłyszenia.